Hejka moi kochani, witam was w kolejnym shoppingu na tym kanale. A dzisiaj idziemy po paczuszkę do paczkomatu. Kupiłam sobie dwa nowe LPS-y, a jakie zaraz się przekonacie. Schodzimy. No i idziemy. Okej, tutaj przyszłam, zaczął akurat padać deszcz, więc wpisuję numer. Odebrałam takie słodkie małe pudełeczko. Idziemy do domu. Ogólnie LPS są tak dobrze zapakowane. Propsy dla gościa, który to pakował, bo no, trudno to otworzyć. Okej, już ogólnie wróciłam i mam paczkę. Paczka się prezentuje tak. Okej, i otwieramy. Nie chce się. Już odpakowałam w ogóle tą karteczkę i dalej to idę odpakowywać. Widzę tutaj już pudełeczko z zawartością. Dostałam filtr do wody, wyobraźcie sobie. <laughs> Dobra, odpakowujemy to. I o, widzę już tam. Jezus. Patrzcie, Jezu, ja się cieszę. Dobra. Jest to! Patrzcie, mamy tutaj taką trampolinę, na której można po prostu skakać. Patrzcie, to jest taka guma taka. To jest super, Boże, jak super. I to jest dodatek, przez który kupiłam ogólnie te LPS-y. Boże. Czy wy to widzicie? Jakie to jest słodkie! No, tak się prezentuje ten dodatek. Ale to są LPS-y. Obie mają te kropelki w oczach. Są po prostu w idealnym stanie. Mają LPS i są po prostu przesłodkie. Ok, pierwsza zielona żabka prezentuje się tak, ma kropelki w oczach. Jest bardzo słodziutka. Pierwszy raz mam taki kształt w ogóle. Ma LPS i jest taka przesłodka, patrzcie. Ok, i drugim LPS-em to jest taka żabka niebieska. Też ma kropelki w oczach, też ma LPS i też jest super. Ok, a teraz dodatki. Pierwszym dodatkiem to jest taka trampolina, na której LPS-y mogą sobie skakać. O, bardzo mi się przyda, jest z generacji drugiej. A tym dodatkiem, przez który kupiłam ten zestaw, to jest ta żabka. Boże, jak ona jest śliczna. Po prostu tak ją chciałam, to było moje marzenie, dodatek. No, patrzcie, jakie słodkie. Tam gościu napisał, że to jest LPS, ale to jest, patrzcie, takie słodkie. Więc tak ogólnie się prezentuje zestaw. No. A więc to wszystko. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję. Ja się wam żegnam. Pa, pa!